Oh, I almost forgot.
O, prawie zapomniałem. To moja uczennica, Yunlin.
This is my apprentice, Yun Li.
To ty!
You! Oh, it's you.
O, to ty.
Hello.
Hej.
What a coincidence.
Cóż za zbieg okoliczności.
I was afraid I'd have trouble finding this.
Bałam się, że będę miał problem ze znalezieniem tej dziewczyny. Teraz, gdy się spotkaliśmy ponownie, mam nadzieję, że...
Now that we've met again, I hope... <laughs> No, that won't do.
Nie, nie, nie. To nie przejdzie.
Won't do?
Nie przejdzie? Chcesz odzyskać swój miecz, prawda?
You want your sword back, right?
Cóż, nie możesz go po prostu zabrać.
Well, you can't just take it back.
Na Zhuming, gdy stracisz swój miecz na polu bitwy, musisz go odzyskać na polu bitwy.
On the Zhuming, when you lose your sword on the battlefield, you have to reclaim. As for this little sword, it was supposed to strike that escaped Borisin prisoner.
Jeśli chodzi o ten mały miecz, miał on uderzyć w zbiegłego więźnia Borisin, ale niestety zdenerwowanie jego właściciela sprawiło, że miecz odleciał jak latawiec z zerwanym sznurkiem i chybił celu.
But unfortunately, its owner's agitated state caused it to fly off like a kite with a broken string. By the way, if I hadn't caught it and helped it hit its mark, that Borisin prisoner would have gotten a...
Nawiasem mówiąc, gdybym go nie złapała i nie pomogła mu trafić w cel, ten więzień by uciekł.
Hold on a second.
Poczekaj chwilę, Yunlin. Wzięłaś mój miecz, nawet nie pytając, a teraz odmawiasz oddania go?
You took my sword without even asking, and now you're refusing to give it...
<laughs> A więc to tacy są mistrzowie miecza na Luofu.
So much for Luofu Swordmasters.
Co ty przed chwilą powiedziałaś?
What did you just say? If you just stepped up and took your sword back from me fair and square, respected you.
Gdybyś po prostu stanął i uczciwie odebrał mi swój miecz, całkowicie bym cię uszanowała. Ale nie! Próbowałeś to zbagatelizować, oczekując, że po prostu ci go oddam, jak gdyby nigdy nic, na oczach wszystkich.
But nope, you tried to play it down, expecting me to just hand it back to you like it's nothing.
Przy całym szacunku, nie szanujesz swojego miecza, więc na niego nie zasługujesz.
With all due respect, you don't honor your sword, so you don't deserve it. Hasn't anyone told you that taking without asking is stealing?
Czy nikt ci nie powiedział, że branie bez pytania jest kradzieżą? Jeśli chcesz to rozstrzygnąć mieczami, dobra, stwórzmy pojedynek 1 na 1 już teraz.
You want to settle this with swords? Let's have a one-on-one duel right now.
Yanqing.
You too.
Ech, ty też.
Be quiet and apologize to Yanqing.
Bądź cicho i przeproś Yanqinga. Hej, po czyjej jesteś stronie, dziadku?
Whose side are you on, Grandpa?
I
Ja nie opowiadam się po żadnej stronie.
don't take sides.
To małe nieporozumienie, a przeprosiny byłyby zbyt wielkie.
It's a small misunderstanding, and an apology would be too much.
Słyszałem o niesamowitym kunszcie szermierczym Zhu Ming, zwłaszcza o legendarnym Flame Wheel Osy.
I've heard about the Zhu Ming's incredible swordplay and craftsmanship, most notably the legendary Flame Wheel Octet.
Widząc pannę Yunlin, która jest dzisiaj w tej grupie, cóż, muszę powiedzieć, że zdecydowanie ma ten ognisty pazur.
Seeing Miss Yun Li, who is among those ranks today, I must say she definitely